Cześć, witam w kolejnym odcinku. Hej, może ugotujesz to? Dziś ciasto czekoladowe z porzeczkami. Jest sezon letni, tak więc sezon na letnie owoce. Jednymi z nich są właśnie czarne porzeczki, więc dziś ciasto czekoladowe przekładane porzeczkami. Czas teraz na składniki.
Do przygotowania ciasta będziemy potrzebowali 50 g kakao, 100 g brązowego cukru, 250 ml przygotowanej ciepłej wody, 250 g mąki, pół łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki sody, 125 g masła, 150 g cukru, łyżeczkę cukru waniliowego i łyżeczkę pasty waniliowej oraz 2 jajka. Na masę porzeczkową będziemy potrzebowali 500 g czarnych porzeczek, pół szklanki cukru, jedną galaretkę, jeden budyń i pół szklanki wody.
To były składniki, czas teraz na przygotowanie.
Do miski wlewamy przygotowaną wodę, dodajemy kakao i brązowy cukier i całość mieszamy do rozpuszczenia. Po wymieszaniu całość odstawiamy. Do mąki dodajemy proszek do pieczenia i sodę oczyszczoną i mieszamy, a później przesiewamy. Do kolejnej miski wsypujemy masło, dodajemy cukier i całość ucieramy na puszystą masę. W trakcie ucierania do masy dodajemy jajka, łyżeczkę cukru waniliowego i łyżeczkę pasty waniliowej. Później wlewamy masę kakaową z cukrem i całość miksujemy. Na koniec dodajemy przesianą mąkę z proszkiem i sodą. Tak przygotowane ciasto wylewamy do tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia.
I ciasto wkładamy do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na 60 minut. W międzyczasie, gdy ciasto się piecze, przygotujemy masę porzeczkową. Do garnka wsypujemy umyte porzeczki i zasypujemy je cukrem i całość zagotowujemy od czasu do czasu mieszając. W trakcie, gdy porzeczki się zagotowują, do miski wsypujemy budyń i rozpuszczamy go w połowie szklanki zimnej wody. Gdy porzeczki już się zagotują, wlewamy do nich rozpuszczony budyń. I całość ponownie zagotowujemy od czasu do czasu mieszając. Na koniec dodajemy proszek galaretki i całość ponownie zagotowujemy, po czym odstawiamy do ostudzenia. Upieczone ciasto przekrawamy na dwie równe części i przekładamy przygotowaną masą porzeczkową, zostawiając trochę na wierzch. Później wykładamy pozostałą masę porzeczkową na wierzch. Tak przygotowane ciasto wkładamy do lodówki na minimum 2 godziny, a najlepiej na całą noc, żeby masa porzeczkowa stężała.
Tak by wyglądało ciasto czekoladowe z porzeczkami. W dzisiejszym odcinku to by było wszystko. Kolejny odcinek wkrótce. Do zobaczenia.